Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Widzicie, tutaj ostatnim razem zrobiłam taką gumkę z motylkiem w ramach ozdobienia mojego kalendarzyka. A dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką zakładkę albo zamknięcie właśnie do notesu kalendarzyka. Bardzo szybki i prosty sposób. Będziemy potrzebować wstążki złożonej na pół, która tutaj się prawie styka. Będziemy też potrzebować przypinki. Mam też gumkę, małą recepturkę. I zaczynam od założenia gumki na wstążkę. Przekładam aż do zgięcia do połowy i tutaj zostawiam gumkę. Łączę końcówki wstążki i w-, przypinam przypinkę w tym miejscu. Pamiętajmy, że jeśli coś jest napisane na tej przypince, to warto by było, żeby nie było do góry nogami, czyli krótsze końce są na dół. I możemy już założyć. Przekładamy dookoła i zahaczamy gumkę o przypinkę. I właściwie gotowe. Nie bardzo mi się tutaj podobają końce. Są troszeczkę wyszczępione. Będę musiała znaleźć jakieś inne rozwiązanie, żeby to wyglądało dużo lepiej. I znalazłam takie rozwiązanie, że te końce wstążki przypalam zapalniczką. One się trochę przy, przytapiają, są równiejsze i się tak nie strzępią. To jest oczywiście dobry sposób, ale trzeba ostrożnie przytopić, żeby nie spalić całości, no i nie spalić nic innego w domu. I możemy już znowu założyć naszą zakładkę. Oczywiście może to być zamknięcie do notesu albo zakładka do książki. Wystarczy włożyć ją na tej stronie, na tą stronę, na której skończyliśmy czytać. I tak to już wygląda. Tutaj jeszcze zakleiłam przypinkę materiałową taśmą klejącą, taką jak washi tape, tylko z materiału.
Można też użyć czegoś innego, niekoniecznie przypinki, może być jakaś broszka, albo może być guzik. Oczywiście przypinka jest najłatwiejsza w przymocowaniu, wystarczy ją tutaj wkłuć na samym końcu wstążki. No i oczywiście, jeżeli poczujemy, że tutaj jest za luźno, że się nasza wstążka nie najlepiej trzyma, można przesunąć tą przypinkę troszeczkę wyżej. Przypiąć ją troszeczkę wyżej i zahaczyć gumkę. I to tyle. Mam nadzieję, że ten pomysł Wam się podobał. To jest błyskawiczny, szybki pomysł, jak zrobić taką zakładkę. Zapraszam Was, zachęcam do subskrybowania naszego kanału, do oglądania innych naszych filmików i do następnego razu. Cześć!